I dzień dobry wszystkim moim kochanym widzom. Dzisiaj będziemy w Power of Tower o to używać i to. Ale nie będziemy trollować. Nie, nie, nie. Troll to nie moja rzecz. Okej, no to czas start. O to mnie uszybsza i zwiększa skok, a więc plus. No a to odbija mocno, ale ja tego nie będę używać. Możliwe, jeśli mnie ktoś zdenerwuje, to użyję to oczywiście. Ale myślę, że tak się nie stanie. Okej, mam już uszybszenie. Pyk, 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 pyk. Jestem, pyk, pyk, okej. I a, no wskakuj. Rodion, wskakuj. Nie mogę wskoczyć. O, teraz mogę. I ktoś mnie za mną się goni, a więc szybciutko ucieczka. Dobrze, że to mam, to mnie przyspiesza, ale bardzo mało. Ale skok zwiększa to dobrze i... No nie, dobrze. Raczej nie fajnie, albo ten gracz chciał mnie strollować. Nic, no. I tak to mogę przeskoczyć. Pyk, pyk, pyk. Tak. Jestem. Dobra, zobaczymy, jak teraz mnie będzie chcieć strollować. Pyk. Dobra, biegniemy tu, tu. Jak najszybciej przejść to chcemy. Jak widzicie, jestem już praktycznie przy czerwonym. No już nie, bo jestem na czerwonym. I nie mogę spaść. Inaczej, inaczej będę musiał zaczynać od początku. A, a tego nie chcę, aby tak się stało. O nie. Dobra, to będzie niebezpieczne i jest. Tak, tak. Dobra, skok, skok, skok. Tak, mamy to. Ja wcale nie zatrzymuję wideo. Nie zatrzymuję, widzowie. To sam przechodzę sam. Ciągle to przechodzę i... Oj nie, spadłem. Ale to jeszcze... Dobrze, że jeszcze nie na sam dół spadłem. A więc to świetnie.
Tak, przechodzimy to tędy, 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 tędy i tu użyjemy tego. Tak, udało się. Teraz ostrożnie, oby nie spadnąć w pustkę, bo inaczej będę musiał zaczynać od początku. Wiecie, twórca tej gry nie zostawił tu dla mnie spawn checkpointów i jest. Udało się. Zostawcie lajka i zasubskrybujcie, a ja tu, a ja tu tańczę. Um. Pa!